Pomimo tego, że Patrick Wilson był w więzieniu po raz pierwszy, starał się zachowywać jak najbardziej pewnie i nie okazywać strachu przed innymi więźniami. Trzymając w rękach stary, odrapany materac i część swoich osobistych rzeczy, staruszek ledwo mógł nadążyć za dwoma potężnymi strażnikami, którzy towarzyszyli mu podczas przejścia ciemnym korytarzem więziennym. W końcu jeden ze strażników zatrzymał się przy drzwiach celi i brzęcząc kluczami zaczął majstrować przy zamku. Pan Wilson zaczerpnął tyle powietrza, jakby miał skakać do wody i gdy tylko strażnik odsunął zasuwę drzwi, nieśmiało wszedł do środka. Oświetlenie w celi było słabe, więc staruszek, mrużąc oczy, spojrzał na wszystkich obecnych więźniów, a potem powiedział: „Dzień dobry”. Na początku odpowiedzią było pełne napięcia milczenie, po czym jeden z doświadczonych więźniów wycedził z niezadowoleniem: „No, dla kogo dobry, dlatego dobry, dziadku”. Słysząc to, pan Wilson natychmiast skulił się i napiął wewnętrznie, oczekując ataku ze strony więźniów. Staruszek wiedział, że w murach stanowego więzienia hrabstwa głupotą jest liczyć na ciepłe powitanie ze strony ludzi, którzy wielokrotnie łamali prawo. Poradziwszy sobie z początkowym stresem, pan Wilson dyskretnie zapytał więźniów, gdzie powinien położyć swoje rzeczy. A to zależy od tego, jak widzisz swoją przyszłość tutaj z nami. Chociaż w sumie wszystko jasne, połóż swoje rzeczy tam, powiedział jeden z osadzonych, wskazując na łóżko stojące blisko toalety. Staruszek zauważył, że w celi są jeszcze wolne miejsca, na których jego zdaniem znacznie wygodniej byłoby mu spać. Co, nie podoba ci się, dziadku? Czego chciałeś? Pokoju w pięciogwiazdkowym hotelu? Zapytał jeden z więźniów, który od razu zauważył cień niepokoju i zwątpienia na twarzy starca. Właściwie nie mam nic przeciwko, wymamrotał pan Wilson. No, porządek musi być i żebyś nie miał wątpliwości na początek, wypij herbatę z tego kubka. Tonem nieznoszącym sprzeciwu powiedział więzień siedzący przy stole. Pan Wilson podszedł bliżej i z niepokojem spojrzał na kubek wypełniony cierpkim, intensywnie pachnącym płynem. Chcą mnie otruć? Oby nie, ale jak umrzeć, to z honorem, pomyślał staruszek. Ku jego wielkiemu zdziwieniu okazało się, że aluminiowy kubek ma dziurę w dnie. Aby herbata nie rozlała się na podłogę, pan Wilson zakrył otwór palcem i powoli pił przygotowany napój. Jednocześnie bez wyjątku wszyscy więźniowie w celi, nie odrywając wzroku, obserwowali poczynania starca. Gdy kubek był pusty, więźniowie zaczęli energicznie rozmawiać, a jeden z tych, ten, który wcześniej dał panu Wilsonowi herbatę, powiedział: Cóż, sam zdecydowałeś o wszystkim, dziadku. Twoim należytym miejscem jest łóżko przy toalecie. Starzec obojętnie wzruszył ramionami i szurając nogami powędrował w kierunku wskazanego łóżka. Dopiero nieco później zdał sobie sprawę, że sztuczka z nieszczelnym kubkiem była testem. Według kodeksu najbardziej doświadczonych więźniów powinien był odmówić picia z takich kubków, które przeznaczone były tylko dla więźniów niżej w hierarchii.
Nic, przeżyję to. Nie liczyłem przecież na status króla półświatka, pomyślał starszy więzień, rzucając się i obracając na twardym więziennym łóżku. Sen uparcie odmawiał przyjścia do pana Wilsona. Jego myśli wracały do czasów, gdy nie był jeszcze w murach więzienia, ale żył w sercu gęstych lasów, z których od dawna słynie Oregon. Na początku swojej kariery Patrick Wilson był nauczycielem w szkole, który wychował setki uczniów. W domu ukochana żona Charlotte zawsze na niego czekała. Przeżyli razem czterdzieści pięć lat w atmosferze pełnej wzajemnego szacunku i czułości. Pan Wilson nie miał dzieci, ale w szkole wychowywał na ludzi wielu nastolatków. Spora część jego uczniów odniosła wielkie sukcesy i odnalazło się w życiu. Gdy zdrowie i wzrok pana Wilsona zaczęły podupadać, ku swemu rozczarowaniu musiał porzucić pracę w szkole i wraz z żoną kupił mały domek stojący prawie na samym skraju lasu. Staruszek bardzo lubił zwierzęta i nienawidził polowań. Dlatego pan Wilson najlepiej jak potrafił starał się chronić mieszkańców lasu przed myśliwymi i kłusownikami, stając się kimś w rodzaju strażnika lasu. Pewnego razu podczas obchodu po terenie staruszek był świadkiem, jak trzech kłusowników na długo przed rozpoczęciem sezonu łowieckiego zastrzeliło łosia. Taki nieludzki czyn wywołał burzę negatywnych emocji w duszy pana Wilsona. Mężczyzna nie miał broni, ale podniósł ciężki kij i obezwładnił kłusowników, po czym rozbroił ich i doprowadził na posterunek policji. Wtedy okazało się, że według przestępców winny był pan Wilson, który w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat wyrządził im szkody fizyczne i moralne. Oczywiście staruszek zrozumiał, że najprawdopodobniej kłusownicy po prostu znali wysokich rangą urzędników w administracji miasta, którzy to kazali policji ukarać nie ich, a jego. Śledztwo, zgodnie z oczekiwaniami, przebiegało w szybkim tempie. Pomimo faktu, że żona pana Wilsona zatrudniła dobrego prawnika, został on skazany i wysłany do więzienia. A teraz, leżąc na twardym więziennym łóżku, nasłuchiwał chrapania innych więźniów i patrząc w sufit, cicho płakał. Być może było to wynikiem nerwowego napięcia ostatnich dni, które sprawiło, że pan Wilson czuł nadmiar emocji i dał im upust. Przetrwam. Charlotte obiecała znaleźć dobrego prawnika. Może on cokolwiek zmieni, pomyślał staruszek, wciąż bezskutecznie próbując zasnąć. Charlotte Wilson bardzo kochała swojego męża, a kiedy mężczyzna stał się całkowicie łysy, podarowała mu perukę. Oczywiście miało to miejsce, kiedy staruszek znajdował się jeszcze poza więzieniem, ale teraz nadal miał perukę na głowie. W celi pan Wilson zdał sobie sprawę, że nie potrzebuje już peruki. Zobaczył, że ta z powodu braku kleju ledwo się trzyma. Zdjął ją i wsunął pod materac. Niestety tej nocy pan Wilson nie mógł zasnąć i dlatego rano czuł się zmęczony. Jednocześnie praktycznie żaden z więźniów nie zwracał uwagi na to, że staruszek nagle stracił wszystkie włosy na głowie.
Gdy pan Wilson podszedł do umywalki, aby przemyć twarz, jeden z najsurowszych więźniów w celi powiedział: Witam, panie Wilson. Nie spodziewałem się, że spotkam pana w murach więzienia. Pan Wilson rozejrzał się ze zdziwieniem i zobaczył stojącego za nim Raymonda Sommersa, który kiedyś był jego uczniem. Tak, to ja. Widzisz, Raymond, życie może się różnie potoczyć, odpowiedział smutno pan Wilson i podszedł do swojego łóżka, które było przeznaczone dla więźniów niższej rangi. Raymond nie pozwolił na to byłemu nauczycielowi, bo zdał sobie sprawę, że zaszła pomyłka i staruszka w żadnym wypadku nie należy źle traktować. Raymond miał już na koncie niejeden wybryk. Doświadczony więzień wiedział, że najprawdopodobniej jego dawny nauczyciel po prostu zdenerwował kogoś na wolności, dlatego postanowiono go ukarać w tak upokarzający sposób. Najczęściej w takich przypadkach w grę wchodził naczelnik więzienia lub niektórzy więźniowie, którzy w perspektywie wcześniejszego zwolnienia byli gotowi do podjęcia ekstremalnych środków. Dawno, dawno temu pan Wilson był bardzo dobry dla swojego ucznia, którego z powodu ubóstwa rodziców traktowano jak wiecznego wyrzutka. Teraz los sprowadził Raymonda i jego byłego nauczyciela do jednej celi. Mężczyzna, chcąc odwdzięczyć się panu Wilsonowi życzliwością, natychmiast wziął go pod swoją opiekę, co dość mocno rozzłościło władze więzienne. Na szczęście żona staruszka nie siedziała w tym czasie bezczynnie, za to znalazła dobrego prawnika, który przyjrzał się sprawie. W rezultacie sprawa niewłaściwego postępowania policji przeciwko panu Wilsonowi wywołała szerokie publiczne oburzenie, które doprowadziło do tego, że prawdziwi sprawcy sami trafili za kratki. W niecałe dwa tygodnie Patrick Wilson był już na wolności, gdzie czekała na niego ukochana żona Charlotte. Dziękuję, Raymondzie, zawsze byłeś dobrym człowiekiem. Moja rada dla ciebie, zerwij z kryminałem i zacznij nowe życie. Wychodząc na wolność, zwrócił się pan Wilson do byłego ucznia. Policja i administracja więzienna przeprosiły staruszka, a on, jak poprzednio, znów stanął na straży lasu. Tym razem pan Wilson stał się bardziej powściągliwy i w sprawach ochrony środowiska stosował się tylko do rozwiązań zgodnych z prawem. Dwa lata minęły niezauważone. Pewnego dnia rozległo się pukanie do drzwi domu staruszka. Zastanawiając się, kto to mógł być, pan Wilson otworzył drzwi i ze zdziwieniem zobaczył u progu Raymonda Sommersa. Postanowiłem pana odwiedzić i zmienić swoje życie. Nie mam pieniędzy i pracy, ale od czegoś trzeba zacząć, mruknął z zakłopotaniem były uczeń pana Wilsona. W odpowiedzi na to staruszek uśmiechnął się radośnie i mocno przytulił Raymonda. Nigdy nie jest za późno, aby zacząć życie od nowa. Z pracą ci pomogę. Miejscowe leśnictwo potrzebuje pracownika. Ja sam będę zadowolony, że mój dawny uczeń będzie teraz chronił zwierzęta i nie będzie popełniał przestępstw, dodał pan Wilson i zaprosił Raymonda do domu. Tam nad filiżanką pachnącej herbaty z szarlotką pan Wilson wraz z byłym uczniem zaczęli wspominać szkolną przeszłość, w której było wiele przyjemnych i ciekawych chwil.
Po kilku latach Raymond Simons spotkał swoją bratnią duszę. Trudno powiedzieć, co by się stało, gdyby w murach więzienia Raymond nie spotkał swojego byłego nauczyciela. Jak wiadomo, w życiu nic nie dzieje się tak po prostu, co oznacza, że spotkanie pana Wilsona i Raymonda było im przeznaczone.